Siemanko wszystkim. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny motocykl, który trafił do mnie. No to jest taki już nietypowy sprzęcik. Yamaha G T S tysiąc. Za chwilę wam pokażę co nieco po tej Yamaszki, ponieważ no jest taki dosyć ciekawy. No ciekawy, jedyny w swoim rodzaju motocykl. Znaczy były bimoty, jakieś tam sportowe rzeczy, ale takich większych seryjnych sprzętów to chyba jedyny taki sprzęt z takim fajnym przednim zawieszeniem. Ale zaczniemy jak zwykle od tyłu. Eee, Yamaha G T S tysiąc, jest to rocznik dziewięćdziesiąty trzeci, tak więc ma już dwadzieścia osiem lat. To tak sporo. I nie będę tutaj mówił o takich banałach, tak, ale pokażę takie ciekawe rzeczy, które ja zauważyłem przynajmniej w tym motocyklu. I pierwsza rzecz to jest taka dosyć ciekawa. Oczywiście jest to wersja z A B S-em. I pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła troszkę, to jest to, zobaczcie, że ma taką śmieszną tarczę hamulcową. O, zobaczcie, normalnie w sam motocyklach tylni, ta, tylnia tarcza jest zrobiona w ten sposób, że jest to lity kawał metalu i jest najwyżej tylko przewiercany. Ewentualnie czasami może być nacinany jeszcze. Ale jest to jakby lity element w swoim przekroju. A w tej Yamasze, zobaczcie, mamy taką, taką tarczę hamulcową troszkę jak w samochodzie. Wentylowaną tak zwaną, zobaczcie, no ma, ma w środku przestrzeń. Czyli jakby dwie tarcze sklejone z sobą. Taki dosyć nietypowy. No pierwszy raz jest taką tarczę w ogóle w motocyklu, tak więc nie wiem, czy jeszcze jakieś takie były. No ale tutaj jest taka. E, tak jak mówiłem, jest to wersja z A B S-em, tak więc mamy tutaj czujnik A B S-u, zacisk hamulcowy, dwa odpowietrzniki, ponieważ to jest tam kanał w środku, który odpowietrza dwa, dwa tłoczki. E, w motocyklu jest kataliza-, katalizator nawet, ponieważ jest to motocykl na wtrysku. Zobaczcie, to jest rok produkcji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci i mamy już wtrysk. Jest to jeden z pierwszych motocykli na wtrysku, może jakieś B M-ki były wcześniej, ale z takich Japończyków to chyba... Nie no, były wcześniej, były na wtrysku też motocykle, ale powiedzmy, no w tym roczniku to nie było zbyt, zbyt popularne. Eee, tak więc mamy tutaj motocykl na wtrysku. Eee, no i ta rama Omega, tak? Jest to rama taka dosyć nietypowa, ponieważ ona ma kształtem taką właśnie literkę Omega, jak się na to spojrzy. Czyli nie ma tej, tej takiego, jakby nie, rama nie idzie, nie, nie biegnie do główki ramy, tylko właśnie jest taką, w takim kształcie Omega. Właśnie po to, żeby można zamontować dwa wahacze z przodu i z tyłu. No i przód. Ten właśnie nietypowy wahacz z przodu, czyli te wiszące w powietrzu przednie koło, można powiedzieć, przynajmniej jak się patrzy z tej strony. No i co?
Mamy już takie delikatne plasticzki, tak, tutaj są. Kolektor wydechowy. Tutaj mamy, zobaczcie, chłodnicę wody. Trochę słabo z tym. No i wygląda jakoś zbyt dobrze. No ale też ją troszkę tam wyczyścimy i jakoś będzie wyglądała. Co tu jeszcze? Tu mamy, zobaczcie, oczywiście tak jak mówiłem, jest A B S, tak więc mamy jeden przewód hamulcowy. Drugi przewód jest to przewód do czujnika A B S-u w przednim kole. Tutaj właśnie się pojawia cały ten magiczny układ przedniego zawieszenia, czyli potężny wahacz. Tu mamy specjalny sworzeń zwrotnicy, no i element resorująco-tłumiący. E, tutaj widać taki wyciek, znaczy wyciek, zaciek w tym miejscu jest zaciek, ale czy jest to z tego amorka, to nie wiem, ponieważ on działa dobrze. No dobrze tłumi, tak? Nie ma tam bujania. Tak więc być może ktoś, albo go ktoś może regenerował, albo ktoś go może wymieniał wcześniej, ponieważ to bardzo ciężko zmyć. W ogóle tego nawet nie udało mi się zmyć zwykłym płynem, tak więc tu pewnie trzeba będzie użyć jakiejś chemii mocniejszej. Yy, mówię, zawes działa fajnie. Ostatnio jechałem po szutrach i powiem szczerze, że <laughs> no ciekawe doświadczenie. Yy, no w ogóle nic nie czuć na kierownicy, tak? Normalnie to czuć takie drgania, tutaj po prostu płynie. Yy, no i przedni hamulec, tak jak w samochodzie, czyli właśnie tarcza wentylowana pojedyncza. Ta tarcza jest nie dość, że wentylowana, to jeszcze jest nawiercana. Zacisk sześciotłoczkowy, on jest tutaj, tutaj jest widoczny. Akurat ta felga go zasłania, ale tam za felgą go widać. Okej. O, to z tej strony też rama typu Omega. Sam silnik tutaj pochodzi z Yamahy F Z R tysiąc, czyli ma litr pojemności. Natomiast tutaj właśnie jest już silnik na wtrysku. To jest bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o pracę silnika. No niestety jest to na łańcuchu, czyli nie, nie jak w F J R C na kardanie, tylko to jest zwykły, klasyczny łańcuch. To i dobrze, i niedobrze, to różnie to można oceniać. Na pewno działa to bardziej miękko niż kardan. Kardan jest taki dosyć twardym przeniesieniem napędu, a łańcuch jest taki trochę bardziej miękki. Ale zobaczcie na wskaźniki. Mamy już lampkę check engine. Widać, tak, mamy lampkę A B S. Yy, oleju, nie mam tutaj wskaźnika, nie, mam wskaźnik yy, paliwa, ale nie mam wskaźnika płynu chłodzącego. Mam tylko taką yy, ikonkę informującą właśnie o przekroczeniu temperatury.
Mam tutaj dwa przebiegi pokazujące, tak. Przebieg całkowity, ten ma sześćdziesiąt osiem tysięcy. No i mam tu jeszcze zegarek, który niestety ale w tym motocyklu nie działa. A teraz problemów, które trzeba zrobić. No na pewno wszystko będzie do zdjęcia, wszystkie plastiki trzeba odświeżyć, trzeba je przelakierować. Myślę o tym, żeby zrobić go na czarno albo na niebiesko. Jeszcze tak się zastanawiam nad tym, w jaki kolor go tutaj przerobić. Ehm, tak, tutaj widzimy już luz na kierownicy. Tak więc łożysko pewnie już jest wywalone. Albo być może trzeba je tylko nasmarować, ale jak już człowiek będzie się grzebał, to chyba lepiej to wstawić i wymienić na nowe. No niestety tutaj brakuje jednego plastiku w tym miejscu. Nie wiem, gdzie czego dostanę, czy nie dostanę. Będę szukał. A, schowek jest też oczywiście. O, była szmatka, ale myłem go, to brudny się zrobił. Tutaj mamy korek wlewu paliwa. Niestety też jest troszkę uszkodzony, trzeba będzie coś z nim zrobić. I to tak na zamek klasycznie. Um, co tu jeszcze mamy? Ogólnie motocykl jest w takim stanie słabym, średnim, bym powiedział, średnim. O. Może nie słabym, tylko średnim. Eee, wiecie, to wszystko to chodzi, tak? To wszystko pracuje, te plastiki. Brakuje jakichś śrubek, jakiś śrubeczek, tutaj coś jest połamane. Takie bzdurne, bzdurne rzeczy, które niby nie wpływają na jazdę, ale drażnią tak oko. Tak więc to wszystko będzie wyspawane, odmalowane. Ten zegarek chcę naprawić, bo też chciałem, żeby działał. I tyle, no. Sam motocykl naprawdę bardzo fajny. Fajnie się jeździ. Płynnie przyspiesza bardzo. Pomimo tego, że jest tylko litr, to tak przyjemnie się tym jeździ po prostu, tak? Bardzo fajnie. Za chwilę go jeszcze odpalę, zobaczcie jak chodzi. Już taki rzut z dalszej perspektywy. No ma to coś w sobie ten, ten przedni zawias, taki jest nietypowy bardzo. Dobra, palimy go sobie. Zobaczymy, jak to działa. Okay. Pompka działa oczywiście, no ale palimy go. Ogólnie ma przepalony e, tłumik troszkę.
Tutaj, tutaj mam przepalony tłumik. To takim bandażem termicznym tylko złapałem, żeby nie rzęził zbyt mocno. Ale sam silnik, mówię, chodzi bardzo fajnie. Myślę, że taki ogólny serwis, czyli zawory, świece. Trzeba go dokładnie przejrzeć i myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie pracował. Taki to sprzęcik, słuchajcie. Ma problem z ładowaniem troszkę. Jest problem z, z ładowaniem, ponieważ po włączeniu świateł ładowanie skacze inaczej. Po odpalaniu w ten sposób motocykla pokazuje czternaście, tam siedem wolta, coś takiego. Natomiast po włączeniu świateł, tak, tutaj w tym miejscu, e, przy wolnych obrotach napięcie spada do trzynastu i pół wolta. Natomiast przy dodawaniu gaza, gazu e, ładowanie skacze do piętnastu i pół wolta, więc coś tutaj trzeba sprawdzić, albo może jakieś styki poczyścić, może gdzieś masa, czy regulator napięcia. No to wszystko sobie zweryfikujemy za jakiś czas. Tak jak mówiłem, zobaczcie, on zegarek nie działa, trzeba niego zrobić. Ale naprawdę bardzo fajny sprzęcik, fajnie się jeździ, fajnie hamuje. Myślę, że taki ogólny serwis, czyli odmalowanie całego, wszystkie te elementy zawieszenia rozkręcę, łożyska wymienię, bądź nasmaruję, jeżeli trzeba będzie. I myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie działał, tak więc tyle na dzisiaj. Taki troszkę, chyba taki trochę jeden z trzech dziadków, znaczy inaczej, jeden z trzech ojców F J R tysiąc trzysta. Mam tu silnik na wtrysku, tak, mamy A B S. Z X J dziewięćset F J R dostała napęd kardanem i trochę pozycję kierownicą, podejrzewam, z F J, silnik dużej pojemności, tak więc F J R to jest takie połączenie trzech chyba motocykli według mnie. Natomiast G S, G T S tysiąc naprawdę fajny sprzęcik. Dobra panowie, nie przedłużam. Jak ktoś ma ochotę, to będę wrzucał kolejne jakieś tam filmiki z tym motocyklem, jak będę go robił. Tak jak myśl, jak ktoś będzie miał ochotę pooglądać, to zapraszam. Dzięki, cześć.